I grupę osiemnastą zapraszam tutaj na prawą stronę od ołtarza. Bardzo bym prosił, abyście byli jednak zwartą grupą, ok?
Od prawego morza woda pieśni Pan, pieśń weseli. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju.
Moje hasło prymicyjne to: Ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą.
Ksiądz Krzysztof Jankowski, pochodzę z parafii Świętego Wawrzyńca Wrocław, Żerniki. Moje motto z obrazka prymicyjnego: zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Od września będzie można mnie spotkać, zobaczyć, pomodlić się wraz ze mną w parafii Świętego Andrzeja Apostoła we Wrocławiu, Stabłowice. Tę mszę świętą sprawuję w intencji wszystkich proboszczów, z którymi miałem do czynienia w swoim życiu i moich przyszłych proboszczów, żeby Bóg miłosierny dawał im długie lata życia.
Jak nasz Bóg. Błogosławieni, miłosierni.
Dziś poznałam wielką zażyłość między Jezusem a kapłanami. Musi się kapłan stopić, czyli dojść do tego, co widziała Faustyna. Musi dojść do zażyłości między nim a Jezusem. Musi się stopić w jedno. Tylko wtedy żywy i prawdziwy Pan Jezus może przychodzić do swojego ludu. Tak zechciał i tak jest. Koniec dyskusji i to szanuję. I w ten sposób nasi neoprezbiterzy, jak dobrze, że bo mówili mi jeden tylko będzie, ja mówię, to trochę mało. Ale się ich zjawiło ile? Siedmiu pewnie. To jest prawie perfektum. W ten sposób prezbiterzy nasi Weszli przez to nałożenie rąk biskupa, przez to namaszczenie rąk do funkcji, która jest istotna w kapłaństwie, czyli po łacinie pontifex. To nie tylko biskup jest pontifex, ale każdy kapłan współpracując z biskupem jest pontifex. Istotą tego powołania kapłańskiego jest czynić mosty. Jakie? Na Odrze? Trochę by jeszcze się przydało. Nie, to jest czynić mosty między człowiekiem a Bogiem. Jaka to jest satysfakcja, kiedy ci ktoś przychodzi po latach i powiada: Orzechu, gdybyś wtedy i tamto coś, to mnie by nie było w kościele. No to ja potem mówię, kto to zrobił. To jest pontifex, pomocnik Pana Jezusa w budowaniu mostów, żeby zobaczyć ogromną pracę przewodnika i księży, którzy swoim zachowaniem, swoją mową czynią jedną wspólnotę z pielgrzymki.
Nie zabraknie mi nigdy chleba, nie zabraknie mi nigdy wody, bo Ty, Jezu, jesteś chlebem z nieba, Jezu, jesteś źródłem mym.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na Ciebie i pozostanie z Tobą na zawsze. Amen.